Ok, a więc dzisiaj opowiemy sobie co nieco o timerach. No i teraz, co to właściwie jest? Otóż załóżmy, że chcemy stworzyć jakąś funkcję lub cokolwiek, jakąkolwiek inną operację, która wykona się za jakiś określony czas. Na przykład dodawanie życia za na przykład dwadzieścia sekund. SourceMod nam to umożliwia poprzez taką operację jak create timer. Ta funkcja tworzy nam tak zwany timer, który za jakiś czas wywoła pewną określoną funkcję. I teraz argumenty to. Pierwszy z nich to czas, po jakim dana funkcja ma się wywołać, czyli na przykład dwadzieścia sekund. Jest to w formie zmiennoprzecinkowej, czyli we floacie. Następnie nazwa funkcji, czyli jakaś funkcja. Następnie tutaj są opcjonalne dane, które możemy przekazać do funkcji. Argument ten możemy pominąć, stosując podkreślnik. Następnie każdy timer posiada swoje określone flagi. I tutaj odnoszę się do poradnika Vasto, w którym opisał nam dokładnie, jakie to są flagi i co powodują. Nas dzisiaj będą interesowały te dwie flagi, timer repeat oraz timer flag no map change, ponieważ pierwsza z nich sprawia, że kiedy timer raz się wykona, odliczanie jest wznawiane ponownie. A kolejna z nich to timer flag no map change, która powoduje, że podczas zmiany mapy timer zostanie przerwany, ponieważ domyślnie, pomimo że mapa jest zmieniana, timer cały czas działa i odlicza swój czas. Także to na pewno dzisiaj nam się przyda. I powiedzmy, że dodamy sobie teraz te dwie flagi. Mamy już stworzony timer i teraz wystarczy stworzyć do niego odnośnik. Jest on typu public action, następnie nazwa naszej funkcji i ona przyjmuje dwa argumenty. Najpierw uchwyt do naszego timera, czyli do tego, czyli będzie handle timer, a następnie jakieś dane, które przekazaliśmy w tym argumencie. Gdybyśmy tutaj przykładowo przekazali pięć, to w tym miejscu typ danych to byłby integer, czyli byłoby int, no i przykładowo liczba. Gdybyśmy przekazali tutaj znowu jakiegoś floata, no to wtedy liczba stałaby się z automatu floatem. Ale też w tym miejscu możemy przekazać data packa, czyli coś, co robiliśmy w jednym z poprzednich filmów. Czyli możemy pewien zestaw danych spakować i przekazać przez ten parametr. Dzisiaj tego nie będziemy robić, ale trzymajcie z tyłu głowy, że w przyszłości może to nam się jeszcze przydać. Jednak na tę chwilę tutaj nic nie przekazujemy, A skoro nic nie przekazujemy, to tutaj typ danych zmienia się na any, czyli po angielsku jakikolwiek. Any i na przykład data, czyli jakieś tam dane. W naszym przypadku timer repeat powoduje, że timer będzie kręcił się tak długo, dopóki go fizycznie nie zatrzymamy lub też nie zmieni się mapa. Gdybyśmy teoretycznie taki timer chcieli zatrzymać, to możemy zrobić to na dwa sposoby. Pierwszy z nich to użycie funkcji kill timer, który nasz timer po prostu w cudzysłowie zabije i tutaj przekazujemy timer, lub też zwrócimy plugin stop. To są dwa alternatywne sposoby na wyłączenie timera. Jeszcze jedna rzecz, ponieważ do timera możemy przypisać uchwyt, czyli jeżeli zrobimy teraz handle na przykład T i zrobimy równa się, to teraz w tym handlerze T będzie siedział nasz timer. I teraz jego możemy sobie również z poziomu tej funkcji w cudzysłowie zabić. Czyli jeżeli zrobimy kill timer T, no to również uzyskamy dokładnie taki sam efekt. Jeżeli chodzi o plugin, który będę chciał dzisiaj z Wami napisać, to jest bardzo prosty system reklam, który będzie powodował, że co jakiś tam określony interwał na czacie będą wypisywały się reklamy typu zapraszam na forum, I P serwera to, kontakt z administracją na forum, czyli coś, co praktycznie każdy serwer posiada. A więc najpierw inkludiki. Będziemy używali do tego jeszcze a, kolorowego czatu. I co ciekawe, dzisiaj w ogóle nie będziemy używali onPluginStart. Także jest to jakaś nowość. Dzisiaj użyjemy sobie public void onMapStart oraz analogicznie onMap onMapEnd, czyli mapa zaczyna się oraz kończy. Te dwa wydarzenia chcemy sobie przechwycić. I teraz tworzymy sobie jakiś globalny uchwyt dla naszego timera, czyli możemy nazwać na przykład timer. I teraz ten timer sobie stworzymy w onMapStart, czyli będzie timer równa się create timer i argumenty. Najpierw co ile. Możemy to sobie zdefiniować tutaj jako a, makrodefinicja. Na przykład interwał, no i na przykład, nie wiem, powiedzmy, że chcemy co dwadzieścia sekund, przykładowo, czyli interwał. Następnie funkcja, która ma się wywołać, czyli powiedzmy a, pokaż reklamę. Następnie dodatkowe dane, które chcemy przekazać. Tutaj, tak jak mówiłem wcześniej, nic nie przekazujemy. Oraz flagi timera. Tutaj nas będzie interesowały, tutaj będą nas interesowały timer repeat oraz timer flag no map change. Oczywiście na końcu średniczek.
Ponadto będziemy chcieli, aby na samym końcu mapy ten timer zabijać. Chociaż w sumie, skoro w onMapEnd ten timer zabijamy, to w zasadzie tutaj ta flaga, która powoduje, że na końcu mapy ten timer się wyłącza, nie jest nam kompletnie potrzebna. Więc możemy ją teoretycznie po prostu usunąć. Czyli to można zrobić na dwa sposoby. Albo zabijać timer w onMapEnd, albo dodać właśnie tą flagę. Na potrzeby dzisiejszego filmu zostawimy taki wariant, czyli zabijanie timera w onMapEnd. No i teraz tworzymy funkcję, czyli będzie public action pokaż reklamę. Argumenty to uchwyt oraz jakieś dane, których dzisiaj nie używamy. I teraz stworzymy sobie taką treść, że będzie wyświetlany jakiś komunikat, który najpierw będzie poprzedzony tagiem. I w tym tagu może być na przykład nazwa naszej sieci, czyli będzie a, nasza sieć kropka p l i teraz dopiero wiadomość. I aby nie musieć tego pisać w kółko i w kółko, to tą nazwę stworzymy sobie również jako makrodefinicję. I nazwijmy sobie ją tag. I następnie tworzymy prostego stringa. I tutaj to wszystko możemy sobie od razu pokolorować. Czyli powiedzmy, chcemy, aby nasz tag był koloru powiedzmy zielonego. Następnie nazwa. A wszystko, co będzie po tagu, będzie domyślnego koloru, czyli default. I teraz mój pomysł na to, jak te reklamy można puszczać, jest taki, że stworzę sobie teraz tablicę dwuwymiarową i nazwę ją ads, czyli po angielsku reklamy. I w niej będę umieszczał wszystkie komunikaty. Co ważne, będą one się wyświetlały na czacie. I powiedzmy, że stworzymy sobie na przykład trzy. Czyli pierwsza to będzie zapraszamy na forum. No i na przykład I P serwera to bla, bla, bla. Nie ma to aktualnie zbyt dużego znaczenia. No i ostatnie, a cóż to może być? Pamiętamy o przestrzeganiu regulaminu. Myślę, że w porządku. I teraz stworzę sobie taką zmienną, która będzie nazywała się counter. Domyślnie będzie ona zerem. Swoją drogą taki zapis oraz taki to jest dokładnie to samo, ponieważ SourceMod domyślnie ustawia wartość na zero, kiedy tworzy jakąś zmienną, chociażby typu integer. Tak samo z floatem, tak samo z integerem. I będę chciał się odwoływać w tej tablicy do danego elementu na podstawie zmiennej counter, którą będę inkrementował tuż po wyświetleniu danej wiadomości. Czyli przykładowo teraz widzimy, że jest ona wartości zero.
I jeżeli teraz wypiszemy sobie na czacie cprint to chat all, ponieważ jest to ogłoszenie, i teraz piszemy procent s i w tym miejscu będzie najpierw nasz tag, a dopiero później wiadomość. I argumenty to będzie tag, czyli to, a następnie nasza wiadomość, czyli ads, czyli stąd, i odwołujemy się do indeksu counter. Czyli gdybyśmy, czyli gdybyśmy odpalili mapę, no to najpierw wyświetli nam wiadomość pod indeksem zero, czyli zapraszamy na forum. I teraz chcemy, aby wartość tego licznika po wyświetleniu się tej pierwszej reklamy zwiększyła się o jeden, tak żeby przy następnej okazji wyświetliło nam I P serwera to bla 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 bla. Przy kolejnej okazji counter zwiększy się do dwójki, czyli przeskoczy tutaj. Ale teraz, gdybyśmy chcieli podnieść go jeszcze raz, no to on niestety miałby już wartość trzy, a takiego indeksu w tej tablicy nie ma, co spowodowałoby po prostu błąd. Więc jeżeli nasz licznik znajdzie się na końcu naszej tablicy, wtedy chcielibyśmy, aby wrócił on na sam początek. I ten fakt musimy również tutaj uwzględnić. I będzie to wyglądało w ten sposób, że jeżeli wartość zmiennej counter będzie równa size of ads minus jeden, to wtedy counter jest równy zero. I teraz co to znaczy? Size of ads zwróci nam rozmiar tej tablicy, czyli tutaj w tym przypadku raz, dwa, trzy. Ale z racji, że indeksujemy od zera, to ostatnim elementem, do którego można się odwołać, będzie zero, jeden, dwa. Z tego też powodu zwraca nam size of ads trzy minus jeden, czyli to będzie ostatni element, do którego będzie można się odwołać. Czyli w momencie, kiedy osiągniemy już ten pułap, to chcemy, aby counter był równy zero, czyli wracamy na sam początek. I teraz, jeżeli jest inna sytuacja, czyli jeżeli counter ma wartość zero lub jeden, w tym przypadku oczywiście, to robimy else i teraz tutaj po prostu plus plus counter. I to jest cały nasz kod na dzisiaj. Teraz sprawdzę, czy się kompiluje. No i dobra, widzimy takie błędy. Co my tutaj mamy? Mamy dziesiąta y, linijka, invalid array size. Hmm, o co tutaj może chodzić? Aha, tutaj faktycznie zabrakło mi znaku równa się. To oczywiście tutaj musi być uwzględnione. Następnie mamy linijkę czternastą. To jest tutaj, ale to raczej wynika z tego, że tutaj zapomniałem dodać równa się, także ten błąd chyba też zostanie wyeliminowany, za chwilę sprawdzimy. I tu widzimy kolejne. Mm, local variable timer shadows a variable at a preceding level. Ok. Znaczy to tyle, że widzimy zmienną timer, która przysłania jakąś zmienną na wyższym poziomie. I oznacza to mniej więcej tyle, że Gdzieś w kodzie istnieje już zmienna, która nazywa się timer, więc musimy nazwać naszą zmienną w inny sposób. I powiedzmy, że niech będzie po prostu na łatwiznę pójdziemy i będzie timer przez dwa R. To myślę, że powinno wystarczyć. Gdzie to, gdzie to jeszcze było? To było tutaj oraz tutaj. Dobra. Co dalej? A, i ten błąd również będzie wynikał prawdopodobnie z tego, że zapomniałem umieścić tutaj znaku równa się. Także sprawdzamy jeszcze raz, czy pomogło. Reklamy. No. O, widzimy, że teraz bardzo fajnie się skompilowało. Tak więc oczywiście standardowo wrzucamy na serwer. Jak widzimy, jesteśmy już w grze i widzimy teraz, że pojawia się nasz komunikat, nasza sieć kropka p l oraz zapraszamy na forum. Zobaczymy, czy za chwilę pojawi się kolejna. Czekamy dwadzieścia sekund. O, właśnie jest. I P serwera to bla bla bla, czyli dokładnie to, o co nam chodziło. No i teraz czas na ostatni już komunikat. I jak widzimy, wszystko bardzo ładnie się pojawia. Sprawdźmy teraz, czy plugin wróci na sam początek. I ponownie widzimy komunikat pierwszy, czyli zapraszamy na forum. Tak więc jak widzimy, wszystko działa bez żadnego problemu. Na dzisiaj to wszystko. Gorąco zachęcam do zapoznania się z filmem numer trzynaście, w którym to omawiałem datapaki, a także z tematem, którego używałem dzisiaj, a więc poradnika Vasto o timerach. Gorąco zapraszam. A ja tymczasem lecę montować i widzimy się następnym razem. Na razie.